Kurde, strasznie.
No
Właśnie na bokiem palcem powinien się tutaj zmienić.
Co?
Bok. Bok. O, dobra. O, tak mi się dało.
Voila! I tak! I tak! Niedobra Katarzyna, i wredna córka, śpiąc, i gadzina. Umyśliła w głupiej bańce, by zaszkodzić mojej piance. Łapy niszczy wina kości.
Wina, wina, wina!
Księdzu włosy wytarmosi. I przez wszystkie te bajery uciekają kawalery. Nie dość od nich, też od Bianki, z którą wiąże pewne planki. Pana Hortensja. Oraz sługi. Lecz nie wezmą ręki, póki panną nadal starsza siostra. Ot, zagadka mi urosła. Jak się wezmę, powiem hola! Wrzasnę słoneczko, jak minola. Wyjdzie wreszcie smok z rola i zatańczy rock'n'rolla. Uj, uj.
Hola, hola! Drogi tatko, co ci powie lekarz na to?
Tam medyk.
On pomaga. Lecz nie wtedy, kiedy zgaga.
Zgaga?
Taki przykry ból wnętrzności, co przyprawia nas mdłości. Kiedy nękać napoczyna, ja zaś złego Katarzyna.
Nie! Przywalę skurczybyka!
Moja córka matko bryka.
Bryka? Jakem gaga! Ty pan proszę pana łaka!
Nie, ja
Lanie, lanie.
Nie mogę trzymać tego.
Kiedyś zaczął wstawać szranki.
Ja też pójdę na
Bianki, Bianko!
O, ojcze!
Ojca!
Synku? Nie mam synka w tym budynku.
Synka w tym budynku.
Ale Stare ci nie było ostro.
Tro.
Lecz mieć możesz, panie, jeśli widząc miłowanie, rękę oddasz pięknej Bianki.
O Boże, mnie ręka boli.
Mel osobie, cny baptysto, przecież widzisz dosyć bystro, że twa córka i ja przecie wzorem szczęścia na tym świecie.
Widzi, widzi, nader pewnie, że Hortensja wzdycha rzewnie, aby uwieść piękną Biankę, zabrać posag, puścić kamter. Ja, Hortensjo, to partia nie lada. Bogaty, stateczny.
Chyba kopnę dziada. Niechaj Bianka sama dosądzi sporu zarzepie.
Bianko! Kogo wolisz? Odpowiedz.
Na, na, na.
I tam.
Nie wiem.
Zbliżenie na pijącą Karinę.
Nie wiem! O, wspaniale! To mnie nie zdziwiło wcale. Ciągle chodzi.
Co?
Taka niezdecydowana. Czy chce tego, czy tamtego pana.
O, siostra! O, zakochana! Mówi przez zazdrość, a chciałaby chłopa.
Milcz błaźnie, ojcze! Nie zniosę jełopa. Otóż wyjaśniam obu miłym panom, że ja wcale nie chcę być przez panów kochaną, przez szlachetnych wymoczków, mazgajów, pierdółki i oświadczam, że nie przyłożę palca do tej oto spółki, która przypuszcza szarżę na Bianki rękę. Nie wyjdę za mąż! Chyba prędzej pęknę. I to raczej ze śmiechu, widząc owych zalotników, Bianko.
Przepity głos.
Jak możesz znosić tych anemików?
Dlaczego anemików? Nie pojmuję przecie.
To od Ano głupstwa plecie.
Lecz od anemików?
Już nie mogę słuchać tych dwóch starych pryków. I cóż mam począć, szlachetny baptysto?
Pójść na cappuccino podal do bistro.
Och, panie, ciebie takie żarty trzymają się Proste. Tymczasem nikt z nas nie jest tu osłem.
<laughs> Lub nikt prawie.
Tak, jasno widać, że ta zołza Kasia nie dopuści do siebie żadnego kochasia. Tym samym rękę Bianki od nas oddala.
Ależ pan mądrala. Każdy to widzi, aż nazbyt wiele. Baptysto, co robić?
I wiem, nauczyciele potrzebne mym córkom, by wyrobić im maniery podobne dwórkom.
Ha! Pomysł doskonały, dać im lutnię zamiast pały.
Znam lutnickę doskonałą, sfinansuję edukację całą. Niechaj uczy piękną Biankę.
I oraz Kasi mą nie mogę.
Dla tej raczej radzę jogę. Tudzież inne wschodu relaksa, bo inaczej będzie kraksa. Dla umysłu gimnastyki niechaj pozna matematyki tajniki, które pięknie powykłada moja służka Grunia Pitagorada.
I gracja, panie, wielka gracja. Widzisz, co to edukacja. No, a teraz już kolacja. Więc nastąpi w akcji spacja.
Nie ma. Mówię, Trania, gdzie znów ta łapa Hania?
Jestem drań, panie.
Słuchaj, Traniu, masz wystąpić w mym ubraniu u Baptysty.
Ależ panie, jam niewiasta.
Zmienisz zaraz strój i basta.
Ale jaki cel w tym przebieraniu?
Ręka wielki, moja Traniu.
A baptysta ten zajarzy.
Nie rozróżni naszych twarzy, co podobne są wspaniale.
Pan żartuje?
Co ty? Wcale. Przecie matka twa Renata u mojego służy tata i makaron w ogóle.
Cóż skąd?
Otóż właśnie wiele podobieństwa widzę w twoim ciele, bo kto makaron tak ugniata, prawem niejakiego żaka. Dobra, przestań już płakać, słowem rozbieraj się, Traniu, gdyż zaraz lekcji w graniu będę udzielał pięknej Biance. Ty zaś Lucencja zagrasz rolę pani, jasne?
Tak, nie, nie wiem. Po co błazenada?
W drodze powiem, teraz szkoda gadać.